Dwadzieścia trzy lata temu nasz świat przeżył inwazję Sepidów. Powstrzymaliśmy ich. Ja ich powstrzymałem. Ale ci z korporacji Cel doskonale wykorzystali okazję. Wypełnili próżnię w strukturach władzy, szybko się rozrośli, zdobyli wpływy i prawie osiągnęli dominację nad światem. Korporacja Cel zaskoczyła wszystkich. Nawet mnie. Mówią na mnie prorok. I tylko ja wiem, co przyniesie przyszłość. Prawym zagrożeniem dla świata nie jest korporacja Cel. Sepid Alfa, najstraszliwszy obcych, który wciąż żyje. Pokazał mi migawki z przyszłości. On wie, co daje mi siłę, w co wierzę. Że być dobrym żołnierzem sprowadza się do jednego. Do jednego prostego pytania. Ile jeszcze jesteś gotów poświęcić? Zapamiętajcie mnie. Kiedy zaproponowali mi ten nanokombinezon, poświęciłem Lorenza Barnesa, człowieka, którym byłem, żeby stać się maszyną bojową, prorokiem. Ciało i krew ograniczały moje możliwości. Też je wymieniłem, jak części zamienne. Zwycięstwo kosztuje. Za każdym razem płacisz coraz wyższą. Przewidziałem to, co się wydarzy. Ale już nie miałem siły, by to powstrzymać. Kiedy najpotężniejsza machina bojowa zawiedzie, co wtedy? Co ja zrobię?